BroWax, BroWax. Weź powąchaj, Wojtek.
Się nazywa wąchanie kleju.
Wącha, tak, jest to, totalnie zwąchanie kleju. Ten film będzie ostry. Ostry, bo będą trzy pojedynki i szukamy mega kozaka. Mega kozaka w... czym? W, jak to teraz powiedzieć? W utrwaleniu brwi!
Utrwaleniu brwi.
Tak! Chodzi o to, że mam sześć produktów, które, o których wy pisaliście, że najlepiej utrwalają brwi, zaczesane. No i właśnie takiego kozaka szukamy. A w pierwszej parze będą bić się Brow Gel z Pierre Rene. Mówiłyście, mówiliście, że najmocniejszy żel. Będzie Thick It, Stick It, czyli brow mascara z N Y X-a dająca kolor i dodatkową objętość. W kolejnej parze wystąpi mój klej do peruk, czyli Got to be Glued. Coś, na co nie tylko można przyklejać peruki, ale też można stylizować włosy. I uwaga, Got to be glued for brows. O, tu powinnam trzymać. No, czyli jest ta wersja. Zobaczymy, zobaczymy, czy to jest to samo, czy będzie tak samo dobre. Kolejna para to po prostu strasznie mocny lakier do włosów i wosk do brwi marki Mexmo. Też podobno najmocniejszy w swojej kategorii. Dobra, lecimy. Brwi mam golutkie, nic tutaj nie mam. Zabieg laminacji miałam ponad dwa miesiące temu i moje brwi są po prostu totalnie frywolne. Mimo że moje włoski są cienkie i dość rzadkie, to wcale... O Jezu, włożyłam rękę... Yy... Dobra. Te, te, te memy w tym filmie się same piszą. <laughs> Fuj.
To klej do rzęs?
Nie, to, to żel do demakijażu, tylko że on jest fajny, jak jest żelem, ale jak we, wiesz, włożysz w niego palucha, to już się nie robi tak fajnie, nie? Dobra, okej. Dobra, wracając. Mimo że moje, rzadkie, <laughs> że moje włoski na brwiach są dość rzadkie e, i cienkie, to wcale tak łatwo się nie stylizują, bo ja bardzo chcę i bardzo lubię, jak moje włosy są bardzo mocno postawione do góry. A takie tylko są z przodu. Potem lecą na maksa w bok i dość trudnym zadaniem jest sprawić, żeby wszystkie naprawdę były zaczesane do góry i się nie ruszały. A my to właśnie teraz przetestujemy. Yy, Okej, więc yy, zacznijmy od pierwszej pary. Yy, biorę żel do brwi z Pierre Rene. Świeżutki w ogóle, jeszcze nigdy nie miałam tego produktu. Zobaczymy. Każdy jest inny i każdy troszeczkę da nam co innego. No bo wiecie, ten żel zupełnie nie ma koloru. Jest bardzo taki jakby Cieniutki, nakłada się taką przyjemną, cienką warstwą. Nie zaczesał wszystkich brwi, tak jak widzicie, ale poczekam chwilę z nim, bo kolejne warstwy powinny być zawsze takich produktów nakładane, kiedy pierwsza wyschnie. Wtedy oczywiście jest łatwiej i działają mocniej. Więc polecę z pierwszą warstwą teraz produktu z N Y X-a, dającego od, od razu kolor, na drugą stronę. Nie dajcie się zmylić, że tutaj będzie wydawało się, jakby włosków było więcej, no bo wiadomo, będą pomalowane. Cienka jedna warstwa. Są zaczesane troszkę lepiej niż po stronie Pierre Rene, ale nadal nie wszystkie. Żebyście lepiej widziały, widzieli, zrobiłam to coś z moją grzywką. I lecimy z drugą warstwą. W ogóle te włoski, zobaczcie, są troszkę bardziej e, widoczne, czyli ten żel je też e, troszkę, można powiedzieć, przyciemnia. Przyklej... Widać, że są jakby takie przyklejone, część z nich jest sklejona, ale w taki ładny, naturalny sposób. To nie wygląda, jakby po prostu coś wzięło i mi je skleiło. Mm, widzę ładnie. To, to miejsce tu, ten kawałek jest najtrudniejszym miejscem moich brwi, żeby się układały. I przyjemnie mi się patrzy, kiedy widzę, że przy tej drugiej warstwie one już tutaj idą do góry. Zobaczcie. Cyk. Naprawdę jest ładnie. Może nie wszystkie, bo po chwili widać, że puszczają. Widać, że po chwili puszczają. Ale to są pojedyncze, te górne. Zobaczymy, czy trzecia warstwa da radę. A w międzyczasie lecimy z N Y X-em po lewej stronie. I Nyksik, zobaczcie, jak pięknie tu ciągnę, a one zostają. Ciągnę, a one zostają. Ślicznie. To miejsce. Po wysuszeniu, słuchajcie, jestem troszkę zawiedziona jednak tym żelem z Pierre Rene, bo zobaczcie, jak dużo tutaj włosków puściło. Nie wygląda to dobrze. Ja się spodziewałam czegoś więcej. Zobaczę, jak trzecia warstwa, no ale na pewno nie będzie tutaj... No nie będzie nagle, nagle wiecie, jakiejś mega metamorfozy i to wszystko mi tutaj stanie. Ehm, brwi są jakby mokre, wiecie, o co chodzi. One się tutaj błyszczą i ten żel nadaje takiego błysku. Im więcej go nakładam, tym bardziej e, ten błysk widać, więc musicie wiedzieć, że on robi taki efekt i musicie wiedzieć, czy go chcecie, czy nie. Bo im więcej go nałożycie, tym większy ten błysk będzie. No, niezbyt. Zobaczcie. Czeszę, czeszę. Chcę, żeby tak zostały, a one się kładą. No kładą się cholery. Nie podoba mi się. Dobra. Na pewno przegrał. sto procent przegrał ten pojedynek w ogóle.
A dam trzecią warstwę. Czy, aha, czy w ogóle to jest potrzebna? Ja bym już zostawiła tą brew tak jak jest, ale żeby jeszcze tutaj dopełnić całość, to widzę w tym miejscu nie do końca doklejone włoski. O, widzicie? To. Więc ja bym jeszcze tutaj to przejechała. I by było gitówka. Tylko teraz wygląda, jakbym miała tutaj taki kawał brwi. No ale ja bym tutaj sobie do, dorobiła jeszcze włosków, które są, yy, wiecie, mazaczkiem dorobione. E, więc zdecydowanie Brow Mascara Thick It z N Y X totalnie wygrywa ten pojedynek i w ogóle ma okejkę. Jakąś R L M okejkę. Wojtek, jaka to okejka by była? Nasza okejka? Ale R L M approved! Dobra. Najmocniejszym produktem Wojtek dzisiaj będzie miał zrobione brwi, więc zobaczymy, bo on ma dużo brwi. Dużo. Got to be glued! Pojedynek. Spróbujmy najpierw tej nowości, która się ukazała.
Jeśli... Stop, stop, stop.
Od razu ze szczoteczką. Coś jest.
Na odwrót to wtedy wcześniej trzymasz, możemy...
Ja wiem, że było na odwrót, kochanie, ale teraz pomyślałam, że wolałabym w ten sposób, bo łatwiej mi jest najpierw tego skorzystać.
Dobrze.
No dobra, lecimy z tym. Jak powiem. Ale ma mocny zapach. Ale zapach takiego kosmetyku bardziej do włosów, taki owocowo-słodki, taki owocowo-kwiatowy. Weź powąchaj, Wojtek.
Się zawąchanie kleju.
Wącha, tak, jest z, z, totalnie zwąchanie kleju. Tu musisz, musisz tu do kamery, żeby było widać. O Jezu, kawałek noska było, pół milimetra noska było widać. Mocno pachnie, nie?
Tak, mocno pachnie.
A czekaj, to jest równe, czy nie? Nie, nie. Nie, ta maskara jest taka, że z jednej strony ma dłuższe włoski, a z drugiej krótsze. Totalnie przezroczysty się wydaje ten żel. Ojejku. Yy, tak robię, a tak nie czuję, żeby się coś okleiło na tych rzęsach. Bardzo malutko się nabiera. W porównaniu do tego produktu z N Y X-a, gdzie cała szczoteczka jest uwalona tą formułą, to tutaj się mało nabiera. Czekajcie, spróbuję tak. Nie, no na dłoni jak patrzę, no to jest. Żel, żel. Muszę tak go trochę tak o, o, teraz jest. Wymiętoliłam lekko i teraz lecę. O, trzeba tak trochę wymiętolić. Uuu. No, mamy jedną warstwę. Mhm, trochę się tu kładą. A teraz z drugiej strony to, czym przyklejam swoje peruki, co jest do stylizacji włosów. I to, te, to jest białe. Ja się obawiam, że będzie widać, że on na biało, on taki biało-przezroczysty jest. Zasycha na biało przezroczysta, więc biorę po prostu grzebyczek, który jest no czyściutki. Zobaczymy, jak to będzie tutaj działać, bo ja wiem, że on utrwali na pewno te włosy, to nie będzie problemu. To jest strasznie lepkie. Ale coś czuję, że będą bielutkie. Ten preparat jest jak taka gęsta pasta. Bardzo gęsta pasta. Widzicie? Tak nawet się, o, rozciąga.
Mamy jedną warstwę. Od Maxi dostałam ten wiatraczek, także suszę i zaraz wracamy z drugą. Okej. Okay. No, lekko opadły, widać, ta górna, górna część tego elementu. I tak samo jak przy poprzednim żelu widać, że one są takie jakby mm, troszkę ciemniejsze. Te, taki efekt jakby były właśnie mokre i śliskie. Uuu, tutaj aż czuję, że aż się przykleiły mocno. Wow, przyjemnie się ciągnie. Czuję, że to mocno je układa. Czu-, czuję ten efekt. Czuję ten efekt, jak ciągnę, że one się tu przyklejają. Lecimy tutaj z pastą do peruk. <laughs> To jest takie coś, że można sobie irokeza na to postawić, więc zobaczcie w ogóle, jak przy już drugiej warstwie te brwi robią co się chce. Ja widzę, że są trochę y, zbielone. Delikatnie to widać, ale tylko przy patrzeniu blisko. Robi się tak czasami przy niektórych woskach albo mydłach do brwi, e, ale wolę ten efekt, który teraz widzę tutaj, niż ten e, mydlany, dlatego że tu wyglądają odrobinę jakby były przykurzone, można powiedzieć, a przy mydle lub woskach niektórych jakby bardziej było u mnie widać, że ten włosek jest czymś oklejony. Tutaj to się w ogóle nie rzuca w oczy. Włoski są przy tym matowe i to też jest ważne, że jeżeli lubicie efekt błyszczący, to tutaj tego nie uzyskacie, nie? Że tu to wam zmatowi włosy. Żel, zobaczcie, jaka jest różnica. Jak tu się świeci, nawet skóra dookoła się świeci, ale ta druga warstwa jest niewystarczająca, żeby te wszystkie włoski tutaj utrwalić. Dobra, zaraz zrobimy z trzecią. Wiadomo, że chcia-, chcie-, chcemy, żeby jak najszybciej to działało, nie? Że dwie warstwy już były totalnie zadowalające. O, widać, że już trzecia jest na przykład tutaj, już dobrze robi, nie? Więc jeśli chodzi tutaj o ten pojedynek, to zdecydowanie wygrywa go, e, można powiedzieć, ta pasta do włosów, Got to be Glued, e, ale wersja for Brows e, jest naprawdę całkiem spoko. Zupełnie inaczej wyglądają te efekty. Wszystko zależy, co chcecie uzyskać na brwiach. Lecimy teraz z super mocnym lakierem do włosów. E, ja napsikam go na dłoń i z dłoni będę napierać na czysty aplikator. To jest stary sposób, który dużo ludzi używa cały czas od lat, zanim jeszcze były, wiecie, mocne i porządne produkty. Pisałyście, pisaliście mi też o zwykłym żelu, takim do włosów, takim najzwyklejszym i że on się fajnie sprawdza do brwi. Wolałam jednak troszkę bardziej tutaj specjalistyczne i mocniejsze, e, produkty. No i też to jest hardkorowa wersja, wiecie, właśnie takich żeli. No i co ja tutaj widzę? Widzę to, że bardzo tu mi się wszystko świeci, bo to jest high shine i że świeci mi się skóra, włosy mi się układają, ale nie jakoś specjalnie.
Ale czuję takie niekomfortowe ściągnięcie skóry trochę od tego, od tego produktu. Yy, zaraz będziemy iść w to dalej, ale poczekam aż zaschnie. W międzyczasie użyjemy Brow Wax marki Mexmo. Pomogę sobie i troszeczkę o, zegnę ten aplikatorek. Rozprowadzę produkt i lecimy z nim. Ten pro-, o, już, już od razu Wam powiem, że przyjemniej mi się tutaj pracuje, dlatego że ten produkt jest gęsty i dużo lepiej pracowało mi się w ogóle produktami gęstymi, bo od razu czułam, że nakładam je tam, gdzie powinnam. Yy, są one bardziej przyklejone do włosków, panują one bardziej nad włosami, yy, a nie od razu idą mi do skóry, bo wiecie, przelewają się i, so, i sobie idą w cholerę, wiecie, przyklejają się, no właśnie, do skóry. Pięknie, zobaczcie w ogóle, co ten wosk tu zrobił. No szał, patrzcie. No praktycznie za pierwszym razem jest wszystko przyklejone. Tak jak ma. Są jakieś pojedyncze włoski, które sobie stwierdziły, że mają to w dupie i będą teraz odstawać, ale druga warstwa na pewno by to zrobiła, więc prędkość działania, szybkość tutaj nakładania, brow wax. Wow. A jak mi się to ładnie komponuje do wszystkiego. Mm. Brow wax! To jest. Ale spróbuję ci tym zrobić to. On ładnie pachnie tak. Taki ma zapach taki jak męskie kosmetyki mają. Nie wiem, jak to określić inaczej, ale takie męskie. Brow wax, brow wax. Tutaj le- lecimy tu dalej z drugą warstwą lakieru do włosów. Już wiem, że mi się to nie za bardzo podoba. No bo właśnie. Obklejają mi się włoski, ale nie stylizują mi się dobrze włoski. To nie jest dla mnie. Może to jest bardziej dla osób, które... No zobaczcie, jeszcze mi się tutaj świeci strasznie taka... Tu mam takie plamisko świecące w ogóle. O, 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 o. Mm. Nie podoba mi się ten sposób. Jeśli go używacie, to możliwe, że przez to, że macie troszeczkę inne brwi i może inne wymogi, to on może wam się sprawdzać, ale dla mnie nie za bardzo. Nie za bardzo. Teraz polecimy z drugą warstwą, jak tu podręcznikowo przystało tutaj Brow Wax. Super. W ogóle gęste produkty to jest to. Bardzo, bardzo przyjemnie się z nimi para-, pracuje. Jezu, zobaczcie to. Jeszcze mi się tutaj odrobinę świeci między włoskami, bo jeszcze ten produkt nie, nie zasechł do końca, ale szał. Szał, naprawdę. To, co tutaj się właśnie dzieje, to To jest prawdziwa dzikość. Wyglądam jak świeżo po laminacji. Jakby, jakby była w trakcie laminacji, dosłownie. Dobra, Wojtek, chodź, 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 bo to jest szał. Dla mnie to jest numer jeden, jeśli chodzi o utrwalanie. Drugie miejsce dałabym temu Got to Be Glued. No ale wiecie, trochę bardziej matowy on jest. A trzecie miejsce, bardzo bliskie, Thick It z N Y X-a z kolorem. No ja ten produkt kocham nad życie, bo on daje mi kolor i objętość, więc zarąbiście. Ale ten wosk będę trzymać zawsze blisko siebie, nie tylko blisko serca. Wojtek, dawaj, dawaj, to jest taki special, special edition odcinek e, z Wojtkiem. Special guest. Chodź, siądź mi tu na kolano.
Nie, mogę przyklęknąć ewentualnie.
Przyklęknij dobrze. A, podoba ci się ten wiatraczek.
Mhm.
Mhm. Słońce musisz o, do ostrości dać się. Boisz się?
Mm-mm.
Nie. Czujesz, jak ciągnie?
Mm-mm.
Czujesz, jak ciągnie brew?
Czuję, że jest mokre.
Czujesz, że jest mokre? Wow. Wow, ale ty masz tyle brwi. To jest taki potencjał. <laughs> Śmiejesz się? Masz super w ogóle twoje brewki. Masz od razu, od razu zwróciłam uwagę na twoje brwi, jak cię poznałam, bo masz takie równe. Równe, po prostu tak równiutkie, idealne. Wow.
Skoro one takie równe, to po co mi nakładasz jakiś produkt?
No bo żeby równe są, ale żeby starczały do góry. O Jezus, piękne. A wiesz, ja nie wiem, jak to jest mieć gęste brwi. Więc na tobie mogę testować. O kurde, patrz na siebie. Patrz. Ale jazda, co? Widzisz, jakie większe oko?
Mhm. Mhm.
Widzisz to?
Mhm.
O kurde. Mogę drugie?
Mhm.
A zmyjesz to zaraz?
Mhm.
Aha, to nie robię ci drugie. <laughs> Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Kciuki dla Wojtka i zajrzyjcie do innych brwiowych filmów, może się przydadzą.